Chyba da, zobaczymy. Tylko bym musiał się skipić.
Jak się padniesz, to...
Dzień dobry panie Sylwestrze, jak to dzisiaj idzie w ogóle?
Ha, tak samo jak wczoraj.
Ale ja, ale ja tu widzę, że ten pług to pięknie rozsypuje tą ziemię.
Nie, dobrze idzie. No ładnie, no równiutko ora.
To tu jest przygotowywane pod trawę, tak?
Pod trawę, no.
To już bezpośrednio po tym można siać, tak? Czy jeszcze coś?
Nie, jeszcze uprawić trzeba, tak uprawką przejechać, żeby wyrównać to, nie? Tak ładnie wygładzi i się zasieje trawę.
Ale to jeszcze w tym miesiącu?
Nie. Jest na, na początku września pewnie.
Bo mówią, że, że na Bartłomieja najlepiej siać.
A? A kiedy, a kiedy Bartłomieja jest?
No to już... No niestety w tą niedzielę. <laughs>
Nie, to za prędko.
Ale płynie ten ciągnik, ten pług naprawdę, Rabewerk jest fantastyczny.
Ale to jest letka ziemia, nie?
Aj, tam lekka, ciężka glina, tylko Rabewerk swoje robi.
Aha.
Proszę zobaczyć, jak pięknie. Co to znaczy porządna farba.
<laughs> Barwa czy marka?
Farba.
Barwa, no.
No i dobrze pomalowany jest, nie?
No ja.
Stary, poczciwy niemiecki pług.
Teraz będzie poczciwie służył.
Ciągnik naprawdę idzie jak burza.
Nie?
Nawet nie czuję tego pługu. Mógł, mogłoby jeszcze być ze dwie skiby i by też szło.
Na takiej ziemi szło.
To jest właśnie Rabewerk. Najwyższa liga wśród pługów. Zobacz, jak się obraca. Te koło ma naprawdę teraz co dźwigać. W tej chwili właśnie jest najbardziej obciążone. Jeszcze na pługu Rabewerk nie jechałem, ale jadę właśnie. Zobacz, jak pięknie się koło kręci. Naprawdę czuć potencjał. O kurczę, jakiś kamień był. Takim pługiem to robota idzie. Trochę się kurzy, wiadomo, bo to Rabewerk. Kurzy się bardziej jak na kombajnie chyba. Bo ten kurz to traktor wywołuje.
Rabewerk. Co to znaczy Rabewerk? I Case Magnum. Fantastyczna praca tego pługa. Idealnie. On bezszelestnie się przemieszcza. Proszę zobaczyć, jak to idzie. To jest to. Ósemeczkę trzeba zawinąć tym pługiem, inaczej nie da rady. Bo to jest tak duży pług. Trzeba mieć bardzo dużo miejsca na zawracanie. I poszło. Jak pięknie. Naprawdę jest przepięknie. O takim pługu marzy wielu gospodarzy. Proszę popatrzeć, jak ta ziemia jest pięknie wyrównana. Aż ptaki przyjechały, przyleciały w sumie mewy z nadmorza, sprawdzić, co tu się dzieje, zobaczyć, co tu się dzieje, co tu jest za widowisko. Poderwały się wszystkie do góry, ale wiedzą, że za pługiem jest najwięcej wyoranych robaków, które się jeszcze nie zdążyły schować. No ptaki też mają swój rozum i myślą, się nauczyły, że za pługiem warto iść.